Dobra. Gdzie to?
Mów, że jesteśmy po, po...
Się nagrywa?
Wracamy już.
Siema widzowie.
Dobra, nie no, ja za ciebie zrobię to. Siema widzowie, już wracamy do domu z Mani Skakania. Wleci do was film taki, jak zjeżdżamy, to jest taki fajny film. E, bo nie wiem, gapi się w telefon jakiś, nie wiem.
Oj, no przestań. Szukam.
Twoje włosy są spragnione nawilżenia?
Znaleźć nawet nie można.
Odkryj olejek
Dobra, nieważne. Dobra.
Zapewnia do sześciu razy więcej
No to wracamy do domu, tak jak Seba powiedział, czyli nasz kamerzysta. Mój raczej.
Pierwszym użyciu.
Matko jedyna, coś to się stanęło.
Ja to piję.
A ja mam, a ja wypiłem Pepsi przed chwilą.
Osi czy Pepsi? Piszcie w komentarzach.
Tak, tak. Ten, kto osi, zostawia suba. A ten, kto, a nie. Ten, kto Pepsi, to suba, a ten, kto osi, to lajka.
Pepsi to suba. Łapkę. Jak to nic, to nic.
A jak nic, to nic. Albo jak to i to, to lajka i suba.
Ja to w ogóle energetyka chyba piję.
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam nowym Lambo.
Nowym Lambo.
Na co bad bitch, na co wygląda jak Kendall. Na co boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a na co Obama? Jestem na co, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby.
No mów do widzów.
Patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety, na sobie mam tylko skiety, na co naciskam
Mów wszystko, co wiesz.
Czaro to nie twoja liga N B A. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak Seven Days.
Mów to. Ja,
Siedem dni, siedem fur, w każdej furze siedem miejsc.
Poczekaj, coś mi to śmierdzi.
Team X to wilki, znów idzie szpilki. Za czarem oglądają nawet milfy się.
ja nie, ja nic nie czuję.
Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki, więc co będziemy robić razem cały dzień.
Jestem Monia, mów mi Monia Lisa. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki. Cała na czerwono, la casa de papel.
Mów coś do widzów.
Cały team robię papier.
Już nie Team X D, to Team X dwa. Gdzie ta cała wasza straszna agencja?
O, widzę.
Mamy wielką willę, domek skarb. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy.
Mama, bo coś tu wali.
Mieszko pierwszy i jestem jedyny wielki
Śmierdzi tu.
Tak jak chili, papi to bad bitch, papi wielkiej willi.
Dobra, widzowie, ja przyjmuję chwilowo, bo nie chcę do, do was nic gadać. Widzowie, e, co wam powiedzieć? Nagrywaj mnie, Mate. No, nagrywaj mnie, Masmar. E, jedliśmy pizzę. Nawet to nagrał chyba, nie wiem. Co? No, ja, jedliśmy pizzę. Byliśmy na placu fajnym.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem. By, byliśmy na placu fajnym, na, na fajnym ogrodzie botanicznym. Na mani skakania, jak, jak wiecie. E, e, jeszcze nie wiem co. Dzisiaj wleci odcinek do Tokaboki. Nie chcecie wiedzieć, co on tam robi. E, I energetyka, energetyka, chipsy. Co?
No ja dostałam dofinansowanie z Francji, czterysta złotych dofinansowanie.
Nie wiem. E, teraz Masmar przejmuje kanał.
Dobra. Seba nie wie co mówić, to ja coś wam powiem, ale też nie wiem co. No to dzisiaj wleci taki odcinek.
Ale to dobra, ty masz zniżkę na to.
Niedługo będziemy nagrywać też, bo będę miał PlayStation pięć. To będziemy nagrywać z niego.
Będziemy grać w G T A sześć.
Tak, G T A sześć będziemy grać.
Złoty chrupek! Magiczny chrupek!
Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki. Cała na czerwono żabę albo słucham Kisa. Taka Ameryka, że pytają. I wiesz, co będziemy robić razem cały dzień. Jestem Monia, mów mi moja Lisa. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kisa. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki. Cała na czerwono la casa de papel. I wszystko się zgadza, bo cały team robi papier. Już nie Team X D, to Team X dwa. Gdzie to cała wasza straszna agencja, bo mamy wielką willę, domek z kartki. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więc nie
O, jaką wodę?
Tą gazowaną?
Proszę. No to, ale nie gazowanej nie mam.
Boże, on włącza... Dobra, widzowie. Kto lubi paliona, łapka do góry. Kto nie lubi, to łapka do dołu. A ty, kto nie lubi, to subskrypcja.
Kto nie lubi, ten subskrypcja.
Zielone trzy, zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na krwi. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Otwiera mi zielone tajemnice, zielone gekon, sos. Mój syn kameleon.
Widzowie, jakim gównem tu wali. Zgniłem. Nie wiem, o co chodzi.
Koni. O nic.
Nie kalamoni. Moni, pod chatą, stoi, stoi pod chatą. O,
L.
zielone, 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 trzy.
Puszczam zielone, zielone.
Staram siebie, nie stawię na kij.
Nie pyta to ciebie w tej kamerze nie widać.
Gonią mnie ludzie, co chcieli tu być otwierami. Zielone tańczyć zielone gecko, sos, mój syn kameleon, sos, nowy przelot, wow.